Mówimy tutaj o ciele, tak? Ale także o tym, co dzieje się w naszych myślach i do czego nas to doprowadza, tak? Że jesteśmy nieuważni, że mamy problemy z koncentracją, że mamy kłopoty z racjonalnym myśleniem, tak? Bo się śpieszymy, bo przebodźcowujemy się także. I paradoks polega na tym, że my, chcąc uniknąć tego, i tu przechodzimy do kwestii emocji, regulujemy emocje, które są rozregulowane przy ciągłym pośpiechu, rzeczami, które jeszcze bardziej bodźcują nas i powodują pośpiech. Patrz na przykład jakieś aplikacje, które mają sprawić, że będziesz szybszy, będziesz bardziej, będziesz mocniej coś robił, ale także social media. To jest coś, co my tak naprawdę zapraszamy do swojego życia, co czasami bez świadomości, żeby nam po prostu było lżej, żeby zrzucić trochę to napięcie.